Witam. Witam na pogadance politycznej. Uff. Znowu ponuro za oknem, ponuro w umyśle, ponuro w sercu. Pojedźmy takim już klasycznym tekstem, który sobie tutaj w Polsce od lat lata. Sorry, taki mamy klimat. <laughs> Taki mamy klimat w Polsce, że ceny żywności rosną, ceny prądu, gazu, materiałów budowlanych i tak dalej, i tak dalej. I różne osobistości, które mają decyzyjne stanowiska w Polsce, potrafią bezczelnie przed kamerami opowiadać różne głupoty. Na przykład, że pewnych sytuacji kryzysowych nie można było przewidzieć. Skoro takie osoby nie potrafią przewidywać różnych sytuacji kryzysowych i nie potrafią kraju przygotowywać na różne sytuacje kryzysowe, to oznacza to tylko jedno. Że takie osoby nie nadają się po prostu do sprawowania ważnych funkcji. Należy ich zdymisjonować. Trzeba ich zwolnić i tyle. I tyle. Osoby, które mają władzę w Polsce, potrafią przed kamerami opowiadać różne farmazony, że oni nic nie mogą zrobić. Takie osoby, które mają władzę, nic nie mogą zrobić. <laughs> Ech. Do zwolnienia. Do zwolnienia ich wszystkich. Ich trzeba zwolnić. I non-stop te tłumaczenia, że przecież na całym świecie jest kryzys. I co z tego? I co z tego? Na całym świecie jest kryzys, a prawda jest taka, że jeżeli w Polsce u władzy byłaby prawdziwie propolska ekipa, to Polska na tej sytuacji, która teraz jest na świecie, to by jeszcze zarobiła. I na przykład moglibyśmy się poodcinać od różnych organizacji, które są patologiczne. Różne rzeczy można by zrobić, ale do tego trzeba mieć odpowiednią ekipę u władzy, prawdziwie propolską, a nie sprzedawczyków, którzy wykonują instrukcje z zagranicy. Od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku do teraz, do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, ten układ, który rządzi w Polsce, jest po prostu marionetką Zachodu. Przed tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym rokiem Z S R R rządził Polską, a teraz rządzi Zachód.
I tyle, i tyle. Co, co tu rozkminiać? Co tu jeszcze rozkminiać? Ale ludzie tacy zwykli, wyborcy, wyznawcy, no nie rozumieją tego, no nie rozumieją tego. Trzeba by im paluszkiem pokazywać różne rzeczy, a i tak by tego nie zrozumieli. I tak by poszli, zagłosowali na jakiś PiS, P O, S L D, P S L albo jakieś nowe partie systemu. Uff. To, co się dzieje w kraju, to jest normalnie dramat, totalny dramat. I to nie jest nic nowego, to jest po prostu kolejny etap. To jest kolejny etap. Oczywiście oprócz starych patologii mamy dużo nowych. Uff. Teraz na pogadance chciałem taki podać przykład, jak zwykli szarzy ludzie mogą zmieniać system. Bo mamy wiele osób w naszym pseudo-obywatelskim społeczeństwie, które rozsiewają frustrację. Opowiadają różne głupoty, tak samo jak te różne marionetki, które są na stołkach w Polsce. Tak samo zwykli szarzy ludzie opowiadają różne głupoty. Powtarzają jak mantrę te same treści, że nic nie mogą zrobić z systemem. Oni nic nie mogą. <laughs> Jeżeli tacy ludzie są pewni na sto pięćdziesiąt procent, na dwieście procent, na trzysta procent czy więcej, że nic nie mogą zrobić, to po pierwsze nie powinni się w ogóle odzywać. W ogóle się nie powinni odzywać. A po drugie, to jest bzdura. To jest totalna bzdura, bo każdy jeden obywatel może coś zrobić z systemem. I to niezależnie od tego, czy ma duże możliwości, czy ma małe, to każdy zawsze coś może zrobić. Każdy. I tu teraz podam taki przykład. Taki... Starałem się znaleźć taki bardzo prosty, zwykły przykład z życia codziennego. Nie z manifestacji, <laughs> nie z tych różnych wyborczych pseudozadym, tylko taki najzwyklejszy przykład z życia codziennego. Mamy supermarket zachodniej korporacji, która się panoszy w Polsce, na przykład niech to będzie Stonka. Mamy Stonkę. I tam zwykły szary Jan Kowalski, który ma już więcej niż pięćdziesiąt lat, kupił sobie kilka sztuk, na przykład piwa, które miało być w promocji. Jeżeli kupi ileś tam sztuk, to będzie miał taniej to piwo. I on kupuje, kupuje te piwa. Później przy kasie się okazało, że nie policzono mu promocji. I na przykład taka przykładowa kwota, na przykład o trzydzieści groszy.
O głupie trzydzieści groszy taki zwykły Jan Kowalski robi awanturę, krzyczy na cały supermarket, że go oszukano. <laughs> On zatrzymuje sprzedaż. On zatrzymuje sprzedaż przy kasie. On zatrzymuje ruch. On sobie robi taki mały, prywatny bojkocik. Choć sobie może nawet z tego sprawy nie zdaje. Że on robi taki bojkocik mały. I teraz tak, co by było, gdyby tak co drugi klient zaczął sobie robić taki mały bojkocik, na przykład, że produkty są za drogie, że są beznadziejnej jakości, zacząłby czytać etykiety i przy kasie zatrzymywać ruch. To są rzeczy legalne, przecież można takie rzeczy robić. I to jest tylko jeden przykład. To jest tylko jeden przykład. Jeden przykład jednej formy protestu, jednej formy bojkotu, a przecież bojkot można robić na mnóstwo innych sposobów. W ogóle sanepidy w Polsce to należałoby zalać skargami, zalać, żeby się zaczęły zajmować tym, czym powinny, bo polskich przedsiębiorców to sanepid, policja i skarbówka <laughs> to gnębią. Taki mamy patriotyczny rząd. Taki to jest patriotyczny rząd, że polskich przedsiębiorców chcą już dojechać do spodu. Do spodu. Przez dekady to obserwowałem, przez dekady. A teraz to mamy kumulację, to mamy kolejny etap, że już do spodu wszystkich po prostu dojechać i niech korporacje przejmą w ogóle Polskę do końca i wszyscy będą podporządkowani. Do tego to zmierza. Do tego to zmierza. Dlatego nie ma co liczyć na różnych wybawców, fałszywych zbawicieli, fałszywych antysystemowców, tych liderów, co zawsze głośno krzyczą na tych marszach, ale nie potrafią ludzi poprowadzić pod domy posłów, pod domy urzędników, do szpitali, do korporacji, żeby się tam upominać o prawa pracowników. Nie ma co liczyć na te wszystkie partyjki systemowe. Sami ludzie, zwykli ludzie powinni zmienić system, powinni się tym zająć. Zwykły emeryt potrafi w supermarkecie zatrzymać sprzedaż, potrafi robić bojkocik. Co by było, gdyby tak co drugi klient sobie robił bojkocik? Co by było, gdyby emeryci, którzy przez całe dekady, przez całe dekady słyszę, jak oni płaczą, jak im źle. Co by było, gdyby oni poszli do urzędów, do przychodni, do szpitali, do właśnie supermarketów i tam zaczęli płakać. Tam zaczęli płakać. Niech tam płaczą, a nie nieraz młodym opowiadają różne głupoty, wywody prowadzą. Niech idą i płaczą tam, gdzie powstają problemy. Mają czas.
Nawet okupację jakiegoś budynku by zrobili, rozłożyli ręce na schodach. <laughs> Wzięliby ze sobą jakiś obornik. To nawet milicja by ich nie chciała ruszać, bo mieliby ze sobą na przykład śmierdzący obornik. <laughs> Pośmiejmy się, trochę się pośmiejmy. Lepiej się śmiać niż płakać. Ja przez całe życie się śmiałem dużo. Dużo różnych żartów się robiło. Takich żartów z pazurem. I cóż, cóż, cóż. Śmiech przez łzy, ale nie ma co płakać. Płacz nic nie zmieni. Płacz nic nie zmieni. Rolnicy wychodzą na przykład blokować drogi i tam płaczą, że będą samobójstwa popełniać. Kogo to ruszy? Kogo to obchodzi? Co? Pisowcy? Platfusy? A może, a może księża? Nad nimi się pochylą i zaczną im pomagać. Kto? Kto im będzie pomagał? No nikt z tych systemowych twarzy im nie pomoże. Opowieści o desperacji. No desperat to idzie coś zrobić, a nie, że się od razu powiesi. Uff. Ci ludzie, którzy opowiadają takie farmazony, że nic nie mogą zrobić, niech skończą te farmazony opowiadać. Albo niech całkiem milczą, albo niech po prostu zaczną działać na co dzień. Dookoła pełno frustracji. Pełno frustracji i powtarzanie tych samych sloganów. Przez całe dekady. Jak byłem dzieckiem, to tam słyszałem, jak tam ludzie właśnie tacy starzy, zmęczeni życiem, narzekali, płakali sobie, myślałem, no rzeczywiście, no system ich poturbował. Ale im jestem starszy, tym bardziej to widzę, że ci ludzie zamiast tak płakać, to powinni po prostu pójść do źródła problemów i upominać się o swoje, bo nawet zwykły emeryt może coś zrobić. No. A ludzie młodzi? Ludzie młodzi mają dużo więcej możliwości. A też jakimiś głupotami się zajmują. Jakimiś głupotami, jakieś pseudostrajki, pseudoprotesty. Zamiast się zorganizować regionalnie, nawet anonimowo, no kominiareczkę sobie założyć, przecież maskowanie twarzy jest teraz w modzie. <laughs> I robić różne rzeczy. Można legalne rzeczy, legalne działania podejmować. Nie trzeba robić nie wiadomo czego, nie trzeba robić zadym z milicją. To jest błąd. To jest błąd. To jest błąd zrobienie zadym na ulicach z milicją. Nawet jeżeli by w Polsce policja tak zwana została rozbita, to co z tego? Co z tego? Zaraz Unia Europejska, NATO albo nie wiadomo kto jeszcze się będzie wtrącał w wewnętrzne sprawy Polski, tak jak cały czas to się dzieje. I ktoś na tym skorzysta. Ktoś na tym skorzysta. Znowu będzie jakiś okrągły stół, nie wiadomo co. Dogadają się tam na górze. I tyle. I tyle. Tu trzeba autentycznie przejąć władzę i interweniować na co dzień. Do sanepidu, do szpitali, tam protesty robić. Do urzędników, do posłów.
I nie czekać na wielkich wybawicieli. Nikomu nie można ufać. Nikomu nie można ufać. Ludzie powinni się zorganizować sami, w swoich grupach, które są sprawdzone, w działaniu, przez lata, a nie jakieś przypadkowe twarze. Podam teraz taki przykład. Kukiz <laughs> wyskoczył jak królik z kapelusza. Wielki antysystemowiec nagle. Ludzie na niego zagłosowali, teraz nieraz można różne komentarze przeczytać w internetach tak zwanych, że zawiedli się na Kukizie. <laughs> Uwierzyli mu i w ogóle. <laughs> To co, jak teraz Doda wyskoczy nagle, jak królik z kapelusza, powie, że stała się antysystemowa, chce zmienić system, to ludzie na nią będą głosować? No na pewno wiele osób by zagłosowało na taką Dodę. Na pewno. Ale to jest normalnie nienormalne. To jest chore. Najpierw niech taka osoba i takie różne formacje pokażą autentycznie w czynach, że coś zmieniły, że coś wywalczyły. A nie obietnice i do wyborów, bo jak zostaniemy wybrani, to coś zmienimy. Nigdy już nie zagłosuję na jakąś formację, na jakieś persony, które nie zrobiły czegoś konkretnego. Nigdy. Ja się już dawno temu wyleczyłem z głosowania na tak zwane mniejsze zło. Już dawno temu się wyleczyłem. Jak się ponad dekadę temu mówiło ludziom, że PiS i P O to jest jedno zło, to się pukali po głowach. To się pukali po głowach. A dzisiaj wielkie rozczarowanie. Nie mogli przewidzieć pewnych rzeczy. Uff. Pada deszcz, wieje wiatr, ponuro. Ach. No nie mogli przewidzieć, nie mogli przewidzieć, nie mogli przewidzieć. Trzeba się troszeczkę, trzeba się troszeczkę zainteresować też polityką, jak się chce iść na wybory. No ludzie. <laughs> Ludu Polski. <laughs> A tak w ogóle po co nam rząd, jak różne osobistości modlą się do królowej Polski, którą jest jakaś Maryja. Jak mamy królową, to po co nam rząd? Rozwiązać. <laughs> Dobra, dobra. Kończę pogadankę. Muszę uspokoić emocje. Bez odbioru. Działajcie.